Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Moi drodzy, chciałbym, abyśmy z tej mowy Jezusa Chrystusa, która miała miejsce w wieczerniku, rozważali, rozważyli dwa jakby wersety. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. Moi drodzy, Jezus Chrystus nie chce, aby Jego Ojciec zabrał uczniów z tego świata. Wręcz odwrotnie. Zbawiciel pragnie posłać tych, którzy, których umiłował, których przygotował w ten świat, aby szli i głosili Jego naukę, by byli świadkami Jego życia i Ewangelii. I tutaj rodzi się pytanie, bracie i siostro, jakim świadkiem Jezusa Chrystusa Ty jesteś? Ale jest i druga sprawa dotycząca tego, jak często powtarzamy, pięknego, wspaniałego świata. W wymiarze religijnym, duchowym, jaki ten świat jest dla ciebie? Radosny, wspaniały, przyjazny, przyjemny, czy też wręcz odwrotnie, zimny, chłodny, przeciwny, czy, we, czy wręcz wrogi?
Jezus Chrystus posłał na świat tych uczniów, posyła i nas, ale zdaje sobie sprawę z tego, jak słabi jesteśmy i jak wrogi jest ten świat. To dlatego prosi swego Ojca, aby On uświęcił uczniów w prawdzie. Prawda, prawda o Bogu, o sobie samym, to niezwykła rzecz. Rzecz, która sprawia, właściwie przeżywana, że taki człowiek zbliża się do Boga w sposób wyjątkowy, wręcz przytula się do Boga i pragnie tego Boga i Jego naukę nieść innym ludziom. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Ta bliskość i prawda Ewangelii sprawia, że ten człowiek w chwilach trudnych, kryzysowych jest podnoszony na duchu i one dodają mu siły i radości. Zostańcie z Bogiem.